Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Natalia Sochacka i prowadzę profil Pani Sukienka, na którym opowiadam o Instagramie, o psychologii biznesu i o moim podejściu do życia, do biznesu, do budowania marki, które może pomóc Ci zwiększyć Twoje zasięgi, zwiększyć Twoją pozycję online, ale też podejść tak świadomie, z równowagą i z takim work-life balansem do budowania swojej pozycji online. Dzisiaj bardzo ciekawy film. Na mojej grupie Instagramerki Pani Sukienki zgłosiliście swoje profile do tego filmu i dzisiaj pierwsze trzy zostaną przeze mnie omówione, a może tak jak w tytule ocenione. Porozmawiamy o tym, co zostało zrobione dobrze, co warto poprawić, z czego warto brać przykład. Nie będę przedłużać, dlatego zaczynamy. Pierwszy profil, o jakim dzisiaj sobie porozmawiamy, to profil Klaudii, który nazywa się Orientuję się w podróży. Nazwa wydaje się spoko, ale po takim dłuższym przemyśleniu, ja ten profil widzę dzisiaj tak jak wy po raz pierwszy, ciężko byłoby mi ją podyktować komuś, ponieważ składa się z wielu elementów. Mamy tam słowo orientuję się w podróży. Kilka razy można się nadziać na takie kruczki, które komuś się pomylą, na przykład ktoś pisze podróże, można to różnie interpretować, te nazwy na Instagramie nie zawsze mają sens, dlatego moim zdaniem aż tak złożona nazwa może nie być dobrym wyborem. Możemy te słowa podróż i orientowanie się w podróży połączyć, ale w trochę inny sposób. Warto, żebyś to przemyślała i zastanowiła się, czy na pewno chcesz kontynuować tą nazwę. Idąc krok dalej, mamy zdjęcie profilowe, na którym nie widać pełnej twarzy, ani nie widać żadnego atrybutu dotyczącego podróży. I to warto zmienić, ponieważ widzę, że na swoim profilu masz różne zdjęcia, które są właśnie z podróży. I może według moich zasad to nie są idealne zdjęcia profilowe, bo ja jestem za tym, żeby jednak było widać nas i naszą twarz, ale na Twoim profilu dużo lepiej i dużo adekwatniej sprawdziłoby się zdjęcie, na którym stoisz nawet tyłem lub bokiem na tle jakiejś atrakcji turystycznej lub miejsca, w które podróżowałaś. Myślę, że to odświeży profil i doda mu takiego charakteru, który od razu będzie nam się kojarzył z podróżowaniem, z odkrywaniem świata i ze zwiedzaniem. Idąc krok dalej, mamy podane imię i nazwisko, Klaudia Olejarz, i to jest super, natomiast to pole, gdzie masz napisane swoje imię i nazwisko, jest wyszukiwane przez Instagram. Mamy tam 30 znaków, które warto wykorzystać dla lepszego pozycjonowania naszego konta. Możesz tam dopisać słowa kluczowe, które prawdopodobnie będą wyszukiwane przez Twoich przyszłych obserwatorów. To mogą być takie słowa jak podróże, podróżowanie, zwiedzanie, poznawanie świata, turystyka. Musisz to dopasować do siebie i do swoich odbiorców, ale warto to po nazwisku jeszcze dopisać.
Mamy bio, czyli opis profilu i tutaj jest bardzo fajnie. Mamy emotki, mamy powiedzenie, co się będzie działo na profilu, te takie charakterystyki, czyli podróżuję tanio, uwielbiam zwiedzać, kocham jeść i czytać i liczba krajów, czyli coś bardzo charakterystycznego dla profili turystycznych, podróżniczych. I tutaj uwaga, czego mi brakuje, do czego ja mogłabym się przyczepić? Brakuje mi w tym profilu call to action, wezwanie do działania, które powie mi, co ja po odwiedzeniu Twojego profilu powinnam zrobić w kolejnym kroku. Czy powinnam kliknąć w wyróżnione relacje, zobaczyć ostatni post, zajrzeć na stories, a może zajrzeć w link, którego tutaj nie umieściłaś. Na tym zakończę ocenę tego profilu. Zdjęcia na pierwszy rzut oka bardzo mi się podobają, kadry są bardzo ładne. Nie będę wchodziła głębiej w opisy, ponieważ nie wystarczy nam na to dzisiaj czasu, ale może przy kolejnym profilu skupimy się bardziej na tym aspekcie. Drugi profil, który wybrałam do tego filmu, to zupełnie inna branża. Branża kosmetyczna, paznokcie, zdobienie paznokci, malowanie paznokci, usługi manicure. I tutaj mamy profil Natalii Olech, Cuda spod lampy. Nazwa mi się podoba, zastanowiłabym się jedynie nad usunięciem kropeczek, ponieważ one również są tym takim czynnikiem utrudniającym w dyktowaniu tej nazwy. A jeżeli napiszesz bez kropeczek Cuda spod lampy, to nasz mózg i tak podzieli te wyrazy i zrozumie, o co chodzi w samej nazwie. Logo bardzo fajne, przyciąga mój wzrok, uważam, że tutaj nie musi być zdjęcia, nie musi być twarzy. Logo bardzo fajnie się broni. Imię i nazwisko pojawia się, ale znowu brakuje słów kluczowych, nie będę się powtarzać. Opis profilu bardzo fajny. Mamy tutaj już link w bio, czyli mamy link odsyłający nas do profilu na Facebooku. Rozumiem, że być może dlatego, że tam jest pewnie system rezerwacji. Natomiast po pierwsze, pamiętaj, że rezerwację możesz zrobić również na Instagramie, jeśli masz konto firmowe. A po drugie, nie ma CTA. Wystarczyłoby napisać kliknij w link, zarezerwuj termin, umów się ze mną. Jakoś to trzeba pokombinować, żeby tą osobę wręcz za rączkę poprowadzić od wejścia na profil do zakupu lub skorzystania z usługi. Tutaj chciałam bardzo pochwalić wyróżnione relacje, ponieważ moim zdaniem są świetne. Mamy przed i po, mamy cennik, wzorniki ulubieńców, Q&A, proces dyplomy. Brakuje mi takiej relacji zacznij tutaj, o mnie, kim jestem, która wprowadzi Twojego nowego obserwatora w Twój profil. Natomiast relacje prezentują się świetnie i jest ich odpowiednia ilość. Nie przytłaczają odbiorców i są takie przydatne i są tym, o co faktycznie nowe osoby mogą pytać i czego mogą poszukiwać na Twoim profilu. Tak jak powiedziałam, tutaj możemy zajrzeć w posty. Sam feed jest taki czysty, bardzo ładny, ładnie prowadzony. Można ewentualnie przemyśleć, czym go przełamać, żeby nie były to tylko zdjęcia paznokci. Tutaj widzę, że próbowałeś z jakimś filmem, może klikniemy w ten film.
Bardzo prosta animacja, ale jednak jako film wyświetlała się od razu inaczej. Dla mnie trochę zbyt długi czas tej animacji na początku, ponieważ nie spodziewałam się, że zacznie się coś dziać, a zaczęło się po kilku sekundach. Także warto skrócić ten początkowy czas. Co znajdujemy w poście? Dostałam parę wiadomości o zrobienie z wczorajszego posta, ozdobienia z wczorajszego posta, więc dziś szybki filmik. Teoretycznie fajnie, bo nawiązujesz do relacji, jaką budujesz ze swoimi odbiorcami, ale tutaj brakuje mi trochę takiego pociągnięcia historii, czyli co to za paznokieć, co my możemy z tym zdobieniem zrobić, czy możemy je u Ciebie zamówić, jaka jest jego historia, a może zadaj nam pytanie, czy chciałybyśmy takie zdobienie trochę bardziej rozbudować i pociągnąć. Natomiast bardzo fajne hasztagi, widzę, że takie przemyślane, trochę branżowe, jest ich sporo, więc tutaj na pewno na plus. I trzeci profil. Zupełnie inna tematyka, profil trochę taki studygramowy, dzielący się edukacją, swoją drogą edukacji. Profil nazywa się Przyszła Pani z MOPS-u. W nazwie nie mamy imienia, mamy natomiast informację prawie pracownik socjalny, czyli rozumiem, że tutaj możemy obserwować drogę do zostania pracownikiem socjalnym. Brakuje mi chociaż Twojego imienia, ponieważ to skraca dystans i od razu czułabym, że mam z Tobą taką relację i że w ten profil wchodzę tak z większą energią i z takim większym poznaniem Ciebie, więc możesz to wziąć do siebie i możesz tam to imię chociaż wpisać. Rozumiem, że nie wszyscy chcemy dzielić się imieniem i nazwiskiem, ale przynajmniej samo imię warto dodać. Natomiast to, co tutaj się pojawiło, co przyciąga moją uwagę, to jest zdjęcie profilowe. Jest ciekawe, ma fajną energię, ponieważ jest uśmiech, są charakterystyczne włosy, włosy kręcone się jednak rzucają w oczy i bardzo mocno przyciągają moją uwagę tutaj na tym zdjęciu i są bardzo ciekawe kolory. Może nie są zbyt krzykliwe, natomiast na pewno są wyraziste i na pewno po zobaczeniu tego zdjęcia będę je widziała w innych miejscach na Instagramie. To jest ważne, żeby nasze zdjęcie profilowe było charakterystyczne, dlatego, żeby nasi odbiorcy rozpoznawali te zdjęcia automatycznie i wręcz podświadomie, widząc nasze posty czy też nasze stories na Instagramie. Wtedy to samo zdjęcie będzie przyciągało ich uwagę i zachęcało do klikania i sprawdzenia, co u nas słychać. Opis profilu teoretycznie jest ok, natomiast ja bym tutaj dodała jakąś korzyść dla osób, które z Twojego profilu korzystają. Nie mamy tutaj usług ani produktów, dlatego warto napisać na przykład: pokażę Ci moją drogę do bycia pracownikiem socjalnym. Chcę pokazać Ci, jak zostać pracownikiem socjalnym. Z mojego profilu dowiesz się, jak wygląda praca pracownika socjalnego. Trzeba to jakoś przemyśleć, żeby też nie powtarzać zbyt dużo tego słowa praca, natomiast mam nadzieję, że wiesz, o czym mówię, wiesz, o co mi chodzi i że uda Ci się to zmienić tak, żeby bardziej trafiało do innych.
I ponownie, już po raz trzeci, nie mamy call to action, nie mamy żadnego wyzwania do działania, a warto byłoby dodać choćby zajrzyj na moje stories albo sprawdź ostatni post. Uwierzcie mi, że nawet jeżeli wydaje Wam się, że to nie działa, to część osób naprawdę idzie za tym prowadzeniem, któremu piszemy i robi to, o co prosimy w naszym bio. Tutaj mamy dość świeży profil, ponieważ pierwszy post, który ja tutaj mam, został dodany 7 października 2020 roku. To jest naprawdę niedługi czas bycia na Instagramie, więc może z tego wynika brak wyróżnionych relacji, czy też innych form postowania typu IGTV albo katalogów. Natomiast wszystko przed Tobą i na pewno trzymam kciuki, bo profil zapowiada się świetnie. Zobaczcie, w jak ciekawy sposób tutaj gra element wspólny dla zdjęć i kolor i jak przyjemny w odbiorze jest sam profil. Wejdźmy w jakiś post. Widzę, że masz swoją serię Study Mops. Bardzo fajnie, bardzo fajnie zbudować serię i przyzwyczajać naszych obserwatorów do tych serii, ale zastanawiam się, czy taki początek postu jest dobry. Hashtag StudyMops, wydanie czwarte, czyli siódmy dzień grudnia. Początek fajny. Study Mops wszyscy skojarzą, wydanie czwarte, czyli mamy serię, czyli kropka, kropka, kropka. I tutaj zamiast siódmy dzień grudnia ja bym pojechała z czymś, co będzie takim łapaczem uwagi Twoich obserwatorów. Z czymś kontrowersyjnym, z czymś takim jak clickbait na YouTubie. Musimy trochę kombinować, jeżeli chcemy się przebić z naszymi treściami na Instagramie i te pierwsze zdania to jest bardzo ważny element każdego posta. Także z tym Was dzisiaj zostawiam. Uważam, że trzy profile mają ogromny potencjał. Mam nadzieję, że te uwagi, które wpadły mi po pierwszym zajrzeniu na dane profile, będą dla Was przydatne, że wyciągniecie coś dla siebie. I teraz ogromna prośba ode mnie. Jeżeli taka forma filmu Wam się podoba, zostawcie łapki w górę i zostawcie w komentarzu informację, żebym kontynuowała tę serię. Mam kilka pomysłów, żeby albo skupiać się na konkretnych elementach profilu i tworzyć takie serie tematyczne, albo żeby działać z Wami na żywo i oglądać te profile, ale muszę mieć feedback, czy to do Was przemawia. Dziękuję za wysłuchanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!